Na wstępie chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego mojej chrześnicy Helence Zawistowskiej w dniu jej imienin. Żeby jej się wiodło, żeby miała dużo przyjaciół, dobre oceny w szkole i żeby była szczęśliwa. Helenko, wszystkiego najlepszego. No i dzisiejszy dzień bardzo, bardzo wyczerpujący. 43,5 km, za to jutro tylko 22, więc jest szansa, że skończyć będzie można około godziny pierwszej, drugiej. Zobaczymy, jak tutaj wyjdę z rana, czy będę miał siłę i tak dalej, ale takie są plany, więc dzisiejszy dzień zamykam dużym zmęczeniem, ale wielką radością też, bo złączenie tych dwóch dni zbliżyło mnie do zakończenia całej trasy w krótszym terminie niż się spodziewałem o jeden dzień. Więc do zobaczenia jutro. Wszystkim wszystkiego dobrego. Jest godzina 5 rano, 8 minut. Opuszczam bardzo sympatyczną bacówkę pod Honem. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, gdzie zatrzymać się w Cisnej, no to uważam, że jest to jedno z ciekawszych miejsc z super klimatem, z super właścicielem i obsługą. Sympatyczny pan, sympatyczne panie. Wszystko wspaniale, więc jak tylko będziecie w okolicy Cisnej, to idźcie śmiało pod Hon. A ja dzisiaj mam w planie szaleństwo. To szaleństwo będzie uzależnione przede wszystkim od pogody. Dlaczego szaleństwo? Dlatego, że zamiast 18 km, które planowałem na dzisiaj i kolejne 2 dni miały być, chcę skonsolidować te w sumie 3 dni do 2, czyli dzisiaj muszę przejść 44 w najgorszym wypadku, około 36 w lepszym wypadku i w najlepszym wypadku 30 i będzie wtedy 30 na 30. Ale zobaczymy. To trochę skomplikowane, co tutaj mówię, natomiast będę informował na bieżąco podczas drogi. Ma niestety padać i właśnie to jest czynnik krytyczny i ten czynnik będzie decydował o wszystkim, co się dzisiaj wydarzy. Więc póki co, póki słońce świeci, raźnie do przodu. A teraz myślę jedno z ciekawszych miejsc na całej trasie szlaku, bo <clears throat> szlak prowadzi, proszę Państwa, przez, już odwracam kamerę, przez most kolejki wąskotorowej, który jest użytkowany normalnie. Widzę, że tutaj poprawiono podkłady, więc jest inwestycja w bieszczadzką kolejkę. No i trzeba przejść kawałek mostem kolejki wąskotorowej.
Właśnie minęło 2 godziny 15. Udało mi się dotrzeć na Małe Jasło. Teraz powinno być tak górki, dołki. A zrobię większy postój na Dużym Jaśle. Wieje zimny wiatr, ale na szczęście nie pada i nie widać, żeby na razie miało coś tutaj nadciągać. Przewidywana burza jest na 14, wtedy powinienem być w chatce Puchatka, więc no jest nadzieja, że się uda, ale dotarłem na Duże Jasło, a dokładnie obok niego, tutaj gdzie prowadzi szlak. Tam z tyłu widać połoniny. Dzisiaj tam się udamy. A mi zostało do Smereka 3 godziny, czyli jeżeli jest teraz 8, to na 11 zajdę, czy jest bardzo dobry czas. Więc i po bardzo mozolnym marszu udało się zdobyć szczyt Smereka. Póki co nie zanosi się na jakąś burzę. Coś wisi w powietrzu, ale może jeszcze trochę wytrzyma. Od tego miejsca mam około 16 km, może 17. Tu widać Połoninę Caryńską przed nami. Tam z tyłu. Tu wcześniej Wetlińska się ciągnie. No i idę do chatki Puchatka. No i niech mi ktoś powie, że to nie jest piękne. Wspaniałe morze gór, morze zieleni. Wolność blisko nieba. Od skrzyżowania z żółtym szlakiem zostaje mi 2 godziny do schroniska Chatka Puchatka. No to siup. Znajduje się niedaleko Osadzkiego Wierchu, skąd mam piękny widok tutaj na zachodnią część Połoniny Wetlińskiej. W drugą stronę jej wschodnia część. I tu już widać schronisko. Nie, dalej. O tam. Schronisko Chatka Puchatka. Z tamtej strony przyszliśmy od zachodu.
A w tle leży nasze jutrzejsze w chmurach Tarnica. Jeszcze widok na północ. Tam w oddali wydaje mi się, że widać Solinę. No. Ja śmigam do chatki Puchatka. Mam zarezerwowany już nocleg w Ustrzykach Górnych w Kremenarosie w schronisku PTTK. Zobaczymy, jak to się uda dojść, bo mam opóźnienia około 50 minut. No. Idziemy. No i dotarliśmy do schronu Chatka Puchatka. Teraz z chatki Puchatka czeka mnie 4,5 godziny marszu do Połoniny Wetlińskiej i do Ustrzyk na koniec. A ja poprawiam czapeczkę, która tu mi się zagięła gdzieś. O, pyk, pyk, pyk. I śmigam. Niestety zaczęło padać, ale ciekawostką są te kwiatuszki za mną. To czosnek dziko rosnący, który pachnie tutaj bardzo ładnie, więc zapraszam na czosnek. Oczywiście nie do Parku Narodowego, ale na czosnek. Chwilę po tym, jak skończyłem nagrywać wcześniejsze ujęcie, poczułem zapach dymu i okazuje się, że Połonina Caryńska płonęła i tutaj widać wyraźnie, że są ślady po ogniu. Ot taka ciekawostka. No i powoli rozwiewa nam się widok piękny. Tam na końcu tej dolinki widać takie małe białe zabudowania, to właśnie Wołosate, gdzie będę szedł, ale przez te góry, które tam właśnie z chmur się wyłaniają.